Mam szarpnięcia. Na zwrotówce. Poczekajmy za chwilę. Chyba mam. Mam. To chyba tak. Nie, sum.
Sum.
Płoć. O Jezu. Moja chyba rekordowa.
O, jaka duża płoć!
O matko, moja rekordowa chyba. I to nie jest płoć. Zobacz, to jest krasnopiórka.
Tak,
Nie wiedziałem, że tu są.
to jest krasnopiór.
Wezmę mój odtaczacz.
Marcin, wyłączam.
Nie wyłączaj.
Ja teraz nagrywam swoim.
No to nie wyłączaj przynajmniej. Wyłączyłeś czy nie?
Nie.
No to dobrze.
To ja tak od postawię.
Tak, żeby było widać. Teraz to nie widać. Albo widać. Dobra, krasnopiórka do siatki.
Zdjęcie daj jeszcze zrobimy. Widoczna. Czekaj. Czekaj. Dzioba jest zrobione.
Duża. Na końcu zmierzymy. No to będziemy ten. Jak będzie jakieś branie, to będziemy nagrywać. Dobra, pozdrawiam zanętę. Znalazłem tutaj takie fajne miejsce. Tam jest dziura bobra chyba. O! Zanętę pokazywałem już na początku. Kamera źle nagrywa głos, więc niedługo kupuję do niej ten mikrofon. To jest jeden z tych ostatnich odcinków, ale jeszcze tam kilka będzie. Tam Antek jest, ja tutaj znalazłem takie miejsce fajne. Woda jest przejrzysta. Jeszcze wsadzę może nawet, albo nie. Bo mam tutaj takie coś. A, jeszcze ręce.
Fajny ten staw. Kto mieszka blisko, to ma szczęście. Nie mieszkamy za blisko. No szkoda, że żart. Teraz nagrywa. Złapałem sumika karłowatego, takiego malutkiego. Głęboko, głęboko połknął, bo krew leci. Może nie przeżyje. Muszę postawić kamerę. Ten. O, głęboko połknął. Muszę wziąć odhaczacz. O kurczę. Nie jeszcze. Cały czas źle łapię. O, teraz odhaczyłem. Taki piękny, mały. Dobra, do siatki. Razem z krąpikiem. No to tak, zapomniałem powiedzieć wcześniej. Z tamtego stanowiska przenieśliśmy się tu, bo tu jest nam lepiej, większe takie. No to jak będzie brania, to będziemy nagrywać. Mam. O, mam. Dwa sumika. Ten większy od tego pierwszego, ale też głęboko połknął. No, głęboko. Muszę wziąć odhaczać.
O, nawet nie widzę. Gardzę to chyba. Chyba Antek będzie potrzebny. Mamy sumika, bo nie wiem, czy się nagrało, to mówię tak. Trudno go odhaczyć. Kamera moja poprzednia, co nagrywałem, chyba już pamięci nie ma, więc tą nagrywam.
Nie widzę go.
Ten sumik chyba zdechnie. Biedak.
Okej, widzę. Prawie. Chyba mi się udało. Nie.
Trzeba chyba będzie odciąć.
Jest blisko. Teraz już. Widzę. Strasznie mocno siedzi.
Dobra, obetniemy, żeby się nie męczył.
Dobra, odcinaj.
O matko.
Szybko. Bo zdechnie do końca.
No to mam problem.
No nie. Zamknięty jest?
Tak.
A.
Czekaj. Wezmę nóż.
Szybko, szybko. Dobra.
Dobra, do siatki go. Do siatki.
Wypuszczam go.
Jeszcze zdjęcia do siatki.
Nie. Ale tym już nie.
Z tym też do siatki. Dobra. No to tak. No to tyle. Miałeś? Dobra, wypuszczamy krąpika. Popłynął. Dobra, kolejny. Popłynął. Teraz ten. Piękny.
Oba popłynęły. Potem to się spotkali. Dobra.
<laughs>